Witajcie w kolejny piątek, pierwszy piątek wiosenny. Co prawda pada deszcz, ale pogoda jest całkiem sobie, bo przecież temperatura to dwanaście stopni. Zaczynajmy. Na początek dziękuję panu wojewodzie śląskiemu, że wysłuchał naszych apeli, próśb i wniosków, jak i państwa, i skierował do Wydziału Paszportowego dodatkową osobę, co na pewno pomoże w sprawniejszej obsłudze osób, które składają wnioski na paszport, ale i też te paszporty odbierają. Inwestycyjnie. Już w ciągu roku, w ciągu tego tygodnia informowałem Was, że zakończyliśmy kolejny projekt rewitalizacyjny, rewitalizację kwartału Katowickiej, Głębokiej i Matejki. Tam docieplonych zostało dziesięć budynków i zorganizowana przestrzeń wokół, jak i na podwórku, czyli miejsce, przyjazne miejsce do rekreacji, dostosowane dla osób z niepełnosprawnościami, plus wybieg dla psów. Zdjęcia i materiał z tego oczywiście możecie znaleźć na naszych kanałach. Ruszył kolejny projekt, tym razem w dzielnicy Bobrek, warty ponad siedemnaście milionów. Remont dwóch kamienic i dodatkowo czterdziestu mieszkań, no i również przyjazne przestrzenie, chodniki i podwórka przejdą modernizację, także przyglądamy się, inwestycja już się rozpoczęła. Kolejne zmiany i kolejne utrudnienia w, w związku z trwającym nadal remontem wiaduktu na Zamłyniu. Znowu zmieni się organizacja ruchu, będą kolejne utrudnienia, dlatego śledźcie na bieżąco nasze kanały, tam piszemy o tym, co się zmieni i do kiedy, do kiedy to potrwa. Weekend. W weekend zapraszam Was do Centrum Sportów Wspinaczkowych i Siłowych na Rozbarku. Dziś rozpoczną się Akademickie Mistrzostwa Polski w wspinaczce sportowej. To na pewno ciekawa impreza, taka, której jeszcze w Bytomiu nie było, także koniecznie musicie tam zajrzeć. Zajrzyjcie również do Hali na Skarpie w, w Szombierkach. Festiwal modelarski po raz kolejny tam się właśnie odbywa. To impreza, na którą chętnie przychodzą całe rodziny, jest po prostu bardzo ciekawa. Wielu modelarzy z Polski, z Europy właśnie tam się pojawia i wystawia swoje prace. Także serdecznie zachęcam, abyście tam w weekend zajrzeli. Po raz kolejny przypominam i raz jeszcze zapraszam do spotkania z mieszkańcami, które odbędzie się w dzielnicy Sucha Góra w szkole podstawowej numer trzydzieści osiem. Jak zawsze zaczynamy o godzinie szesnastej trzydzieści. Ja dziś życzę Wam spokojnego piątku, no i oczywiście życzę udanego, wesołego weekendu. Do usłyszenia i do zobaczenia.